Pisarzem, robi scenariusze i nie tylko, czy to do Marvela, czy to do komiksów, czy to do filmów, cuda na kiju seriali. I muszę przyznać, że chyba żadnej książki od Black Library do tej pory nie czytałem z takimi wypiekami na twarzy. Łyknąłem obie w moment i będziecie chcieli je czytać bardzo. Obiecuję wam to. Eee, I muszę przyznać, że jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, żeby zacząć taką krótszą serię, albo co zrobić, jeżeli teraz wyjdzie trzydziesty tom Herezji, a nie czytałem wszystkich dwudziestu dziewięciu poprzednich, nie przejmujcie się. Książki G W, właściwie książki Black Library od zawsze pisane są tak, aby osoba z ulicy była w stanie nadążyć nad tym, co się dzieje. E, mam nadzieję, że znajdę czas, aby popełnić dla was krótki tekst o tym, jak osadzić w realiach a to dane fragmenty herezji, czy, czy Gaunta, tak żeby było prościej, żeby znać słowa kluczowe, typu kim są duchy, co to jest Tanit, kim jest ten cały Gaunt i o co chodzi. I te proste, czemu nie tłumaczymy jego nazwiska, i te proste, małe rzeczy e, powinny wystarczyć.
Czemu nie tłumaczymy jego nazwiska?
Dosłownie trzy zdania tekstu, już wiecie, o co chodzi w danej książce, już jesteście w stanie łagodnie wejść w ten świat i nie zastanawiać się nad co drugim zdaniem, o co chodzi właściwie. Więc, e, więc bardzo polecam. Mówię, ja zacząłem od tych dwóch dla was wkrótce najnowszych tomów e, i jestem zachwycony i będę polował na wszystkie tomy, bo chcę wchłonąć to natychmiast i wierzę, że też będziecie mieli podobnie, więc jeżeli nawet nie czytaliście wcześniejszych tomów, to się nie wahajcie, tylko wierzcie w ciemno, bo, bo warto.
Ogólnie jak macie jakieś pytania, to pamiętajcie, że najlepszą opcją, żeby się czegoś dowiedzieć, jest pisanie do Dark Heresy Ordo Scriptorum.
Mhm.
To grupa, którą prowadzi między innymi Jarek. Jeżeli nie wierzycie, że się zna na temacie, to przyniósł swój podręcznik. Wygląda on tak, że jest cały zawalony jakimiś karteczkami, więc i, i jest nieraz tu prowadzony, więc jeżeli chodzi o Dark Heresy i o książki, będzie wiedział wszystko, będzie mógł wam przekazać informacje albo spyta nas.
Notatki kłusownika.
Nie wiem wszystkiego. Już jest luty. Kiedy dodatek?
No i zadał dobre pytanie, ale możemy odpowiedzieć.
Spowiadaj się teraz.
Dodatek Zapomniani Bogowie jest w końcówce składu i planujemy go wydać na maj. Nie wiem, czy zdążymy na Pyrkon, bardzo dużo się dzieje.
Mhm.
Ale możemy powiedzieć, co dalej. Mamy złożony, złożony, przetłumaczony kolejny dodatek, czyli Wroga Zewnętrznego. To dodatek, który opowiada o Xenos z sektora Askelon i jest niesamowity.
Mhm.
Ja wiem, że może się jaram za bardzo tym systemem, ale mechanika, mechanika walki w powietrzu, dodatkowe pojazdy, dodatkowe jakieś zagrania, taktyki, Mnóstwo dodatkowych pochodzeń.
Nie trzeba się jarać. Mhm. Pochodzenia, broń, sprzęt, wszystko, wszystko to, co znajdzie i M G będzie chciało, żeby wysłać na te biedne drużyny graczy i ci gracze, którzy będą chcieli wysępić te zabawki od M G, aby móc się bronić, więc dużo dobrze polecam.
Tak, sprzęt, sprzęt orków. Tak, pełno radochy mieliśmy z zabawą w tłumaczenie broni orków. I dalej walczymy z tym. A czwarty dodatek poszedł do tłumaczenia. Nie będę was okłamywał, dużo zależy od tego, jak szybko one wyjdą, od tego, jak uda się je sprzedać. Żyjemy w takim świecie, że musimy, musimy zarabiać na chleb.
Że no.
Jak Herezja Horusa będzie mi przynosiła na chleb więcej, to będę cisnął Herezję Horusa, a nie, a, a nie Dark Heresy. Ale nie zostawimy was na lodzie, na pewno wszystko wyjdzie. Po prostu zależy od czasu.
Mhm. Wszystko jest to kwestią czasu, tempa wydawniczego. No i też wiemy, że to jest za każdym razem obietnica, ale pamiętajcie, że czas tłumaczenia, potem wstępnej korekty, ost-, końcowej korekty, składu, żeby ta książka miała entery tam, gdzie trzeba, a r-, wygląd początku rozdziału wyglądał jak należy, aż po pójście tego do druku trwa przerażająco dużo czasu, znacznie więcej niż komukolwiek się to wydaje. E, może kiedyś o tym opowiemy w szczegółach i detalach, ale na pewno to trwa, ale też dzięki temu dostajecie książki wysokiej jakości, więc po prostu dla nich to jest najważniejsze.
No i jeszcze małą ciekawostkę mogę wrzucić. Na przykład Anioł Exterminatus, jak dostałem wersję poskładową, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok, jeszcze raz przeczytać, miał dwa rodzaje czcionki.
Mhm. No tak, to są takie małe śmieszki.
Sprawdziłem wersję, którą wysłałem do składu, była jedna czcionka, pytam ich, co się dzieje, do piwnicy idziecie, czy koniec z wami, czy co? No ale była jedna czcionka.
Mhm.
Nie znam się, no jakiś duch maszyny musiał to zepsuć.
Tak.
Żeby było śmieszniej, poprawili to, odesłali i w innym fragmencie znowu była zmieniana czcionka, więc chyba z pięć razy to poprawiali.
Burze warpowe na trasie maila, wiecie jak jest. Choch-, chochliki drukarskie mamy tutaj często, to się zdarza, ale specjalnie wynajęliśmy dodatkowe grupy inkwizytorów, żeby tam...
Tak.
Tyle.
Co jeszcze do Dark Heresy? E, słuchajcie, dużo osób się zgłasza, zaproszono nas na konwent w Pile, bardzo dziękujemy. Na pewno będziemy i będziemy z mnóstwem rzeczy, jakie tylko się da.
Mhm.
Ludzie piszą, że chcą coś robić, robią sesje. Tutaj grupa RPGowcy, niedługo będziemy wrzucać sesję jednego z naprawdę mistrzów prowadzenia Dark Heresy Warhammera czterdzieści tysięcy, który zgodził się, żeby nam pomóc i być naszym patronem medialnym.
Mhm.
Piszcie, piszcie z każdym możliwym pomysłem, my tutaj postaramy się, zwłaszcza Jarek, który ma...
Nawet nie tyle co piszcie, co realizujcie ten pomysł, dajcie nam gotowca, jakiego, jakiegokolwiek macie, a my go już będziemy razem z wami tak skleić, że będzie gotów do wydania, do publikacji.
Dobrze mówimy, postaramy się zrobić korektę.
A obok tego możecie jeszcze wpisać na dole w komentarzach, jakie książki byście chcieli, żeby były następnej kolejności, co chcecie przeczytać, co chcecie zobaczyć.
Bo my wiemy, co by myśmy chcieli, wiemy, co dostaniemy do przetłumaczenia i skorygowania, ale jeśli na dole pojawi się dziesięć tysięcy postów po temacie tytuł książki A, no to wiadomo, będzie grane.
Tak. No i chyba ostatni taki temat wznowienia, czyli kiedy to, kiedy tamto.
Mhm.
Wszyscy pytają o wznowienia, wszyscy się nad tym zastanawiają. Wznowiliśmy tomy jeden, dwa, trzy i zrobiliśmy to z premedytacją, chociaż wiemy, że wielu z was kupiło tomy Fabryki Słów, wielu ma nasze stare tomy, wydaliśmy kiedyś dwa, ale jest mnóstwo nowych fanów.
Mhm.
Ja nie wierzyłem w to, że bańka Warhammera może jeszcze być większą bańką, ale jest.
I nie zapowiada się, żeby miała maleć, tylko raczej będzie rosnąć już tylko.
Tak. Nawet tu na konwencie spotkałem kupę ludzi, którzy mówią, że o, przeczytałem pierwsze trzy tomy, niektórzy kupili te pierwsze trzy tomy i będą czytali. Kończymy tłumaczenie czwartego, bo nie mieliśmy tłumaczenia swojego. Od razu weźmiemy się za piąty, więc w tym roku na pewno wyjdą te dwa tomy. A jeżeli chodzi o kolejne wznowienia, myślimy, no ale najpierw ta herezja. To zamkniemy te pierwsze pięć tomów herezji.
Mhm.
Będziemy myśleli nad Duchami Gaunta może, bo brakuje tych tomów.
Nie, na pewno brakuje i na pewno byłoby fajnie je zobaczyć w tym nowym wydaniu, współczesnym nazwijmy to. No to są małe rzeczy, ale jeżeli jesteście purystami jak ja, no to chcecie mieć tak w półeczce wszystkie te takie same ładne, śliczne.
Tak.
I bez tego się nie da.
One były fenomenalnie przetłumaczone, więc tam nie będzie dużo pracy, myślę.
Mm.
Ale też dużo zależy od was, jak najbardziej, więc mm, na pewno dacie nam znać, pisząc, komentując, mówiąc o tych Duchach Gaunta, czy wam się podobają, jak już wyjdzie kontynuacja.
Mhm.
I chyba w to tak.
Tak.
A, pytacie o Eisenhorna. To wyjdzie serial, to wypuścimy Eisenhorna.
Dokładnie.
Nie dlatego, że nie chcemy, ale jak wyjdzie serial od G W, na pewno z pięciu tysięcy czy dziesięciu tysięcy fanów zrobi się sto tysięcy.
Mhm. Jeśli rzucimy wydanie teraz i ono się wyczerpie, zanim wyjdzie serial, potem wyjdzie serial i pojawią się nowi fani, którzy będą chcieli jeszcze Eisenhorna, no to nie damy rady zrobić w tym samym roku, czy w przeciągu rok, kolejny rok, dwa razy reedycji, więc lepiej poczekać. Zrobimy to jednym sumptem, będzie wtedy wycuckane na połysk i wszyscy będziemy szczęśliwi.
Z czwartym tomem.
Tak, oczywiście, razem z czwartym tomem.
Będą cztery.
Nie ma, że boli.
Czy wy coś?
Coś o Pyrkonie? Czy za wcześnie?
Tak. Nie no, jedziemy na Pyrkon.
Mhm.
Jedziemy, mamy już zamówiony hotel, mamy już zamówione miejsce, mamy wszystko. Ale co, jedziemy z Dark Heresy na pewno. Więc ju-, ja sam osobiście zgłosiłem już dwie prelekcje. Będzie o tym, jak czytać herezję, jak wejść w świat Warhammera. Będzie trochę o science fiction po prostu, bo, bo jednak lubię ten temat.
Mhm.
A co ty zrobiłeś, żeby się pojawić na Pyrkonie? Jaki ty masz temat?
I mam nadzieję, że się uda Zapomnianych Bogów i książkę,
Czekamy.
No, tak, tak.
ale tak. Właśnie, ale masz rację, jak coś robicie, to uderzajcie do nas. Z chęcią wam pomożemy na każdym konwencie.
Piszcie, spamujcie. Spamujcie go na privie, zajedźcie mu maila, niech, niech wie, że chcecie rzeczy.
Mistrzowie gry, przybywajcie. Ma tyle roboty, może mieć tyle.
Tak, rozejrzyjcie się tu.
Niech cie... My musimy cierpieć w piwnicach, czytając i tłumacząc, więc wiecie.
Gdzie, nag- gdzie nagrywamy? W piwnicy. Wy nie słyszycie, bo to jest wygłuszone, ale tam jęki tłumaczy są cały czas. Możecie dołączyć do tej radosnej ekipy jako...
Żywolo.
Ekipa Slaanesha pozdrowia.
Tak, jako na przykład mistrzowie gry.
Jak najbardziej. No to co? Wracamy tłumaczyć. Na razie!
Na razie.